Ktoś mnie pokochał, świat nagle zawirował, bo ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Bezchmurne niebo znów mam nad głową, bo ktoś
Dawidku, wyprostuj te plecy, no jak ty siedzisz, dzieciaku, garba będziesz miał. Jak ty wyglądasz?
Ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Ktoś mnie pokochał ze snu mnie
Zapraszam wszystkich na film gimtv, mojego wnuczka i jego kolegów. Zapraszam serdecznie.
No, cześć babcia. Ja ci chciałabym złożyć życzenia z okazji y, twojego święta. Chciałabym ci życzyć dużo szczęścia, zdrowia i żebyś zawsze już była taka wspaniała, jak jesteś. I no, żebyś się nigdy nie zmieniała i żebyś żyła i żebyś w ogóle, no, że jesteś wspaniała. I chciałabym ci życzyć no, wszystkiego najlepszego.
Jak zostałam babcią pierwszy raz, czułam niesamowitą, ogromną radość. To jest takie uczucie, którego się nie da opowiedzieć, to trzeba po prostu przeżyć. To jest coś cudownego.
Cześć babciu, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci, zdrówka, szczęścia, pomyślności, żeby do nas w końcu przyjechała i zrobiła nam kluski.
To muszę stwierdzić, no, no to jest to wszystko do nadrobienia. No, często ym, moja córka mu uwagę zwraca, jeżeli chodzi o porządek, <laughs> żeby w swoim pokoju ewentualnie wziął, posprzątał. To jest właśnie tak ciężko, opornie mu to nieraz wychodzi, no ale stara się, stara się.
Tak, słucham.
No, hejka babciu, dzień dobry.
No, hejka, dzień dobry.
No babciu, ja dzwonię do ciebie, żeby ci złożyć życzenia najlepsze w twoim dniu, w twoim święcie. Żebyś była zdrowa zawsze, żebyś zawsze miała tyle jeszcze energii na to wszystko, żebyś zawsze nas mocno kochała i żebyś zawsze w nas wierzyła, tak, bo dajesz nam bardzo dużo wsparcia swoim duchom, yy, wnukom. Bardzo ci dziękuję za to, że jesteś z nami.
No ty chyba sobie napisałeś, co, ten wierszyk?
Nie, nie napis... No co ty, babciu, o takie rzeczy nie podejrzewać.
W ogóle sobie nie wyobrażam życia bez wnuków. Życie bez wnuków w ogóle nie ma sensu. No. One nadają życiu sens wnuków, prawda? Życie bez wnuków. No ja sobie po prostu tego.
Dniu. Cześć. Chciałam Ci życzyć w dniu wszystkiego, żebyś wiedziała, że bardzo cieszę się, że jesteś i żebyś zawsze była uśmiechnięta. No i żebyś przede wszystkim była ze mnie.